Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj mój zestaw jest za 55 zł. Mam wielką kasę, lecą dolary, morze pieniędzy, szmaragdowe dolary, super linię, owocową eksplozję i laki zdrapkę. Zaczniemy sobie od tych za piątkę. Padło na laki. Ma numer 25, a my poszukujemy wygrywających liczb lub koniczyny. 35, 14, 2 i 21 wygrywa. Ja mam 18, 37, 24, 29, 16, 19, 26, 8, 9 i dwójeczka i wygrana. Pięknie. Ostatnia. A 15 zł aż mam. Można? Można, ale zaskoczenie. Kontrolne G. To teraz czas na owocową eksplozję z numerem 50. Poszukujemy truskawki i pomarańczy. Pomarańcza i truskawka. Mam truskawka, pomarańcza, truskawka i pomarańcza. Hops, widać, widać. Wiśnie i gruszka. Wiśnie, wiśnie. Gruszka, wiśnie. Okej, ale porozrzucane te symbole. Borówka i kokos. Boróweczki. Kokos, borówka. Dwa kokosy. Trzy kokosy. Czwarty. Ale była jeszcze pomarańcza. Następne jabłko i ananas. Jabłko, jabłko, jabłko. Ananas. I jest ananas. Arbuz i winogrono. Ale borówki były. Winogrono i arbuz. Awokado, cytryna. Awokado.
No, szansa jest. Zobaczymy dwa ostatnie symbole. Banan i figa. Figa, banan, figa. Niestety ta szansa nie dla mnie. Z, W, T. Przegrana. To teraz czas na super linię. Zdrapka z numerem 28. Szukamy balonów i tęczy. Tęcza, balony, balony, rolki i łódź. Jest łódź, łódź i łódź. Następnie klucz, cytryna, kości i ptak. Ale tych ptaków nam tutaj. Ale kości nie dali. Kwiat i rower. Jest rower. I kwiata również nie ma. Parasol i diament. Tu jest parasol i to tyle. Biedronka, podkowa. Korona i słoń. Korona. Czapka, okulary. Księżyc, wiatrak. Księżyc. I ostatnie dwa, sakwa, moneta. Ale niestety linii to nie utworzyło. Kontrolne, różne. Także póki co jedna wygrana.
No to teraz szmaragdowe dolary z numerem 6. Poszukiwany jest szmaragd lub mnożąca podkowa. A ja mam ananasa, motyla, pik, muszle, kier, melon i jest szmaragd. Korona, wiśnie, dzwon, winogrono, tęcza, awokado, śliwka, kwiat, klucz, biedronka, garnek, cytryna i karo. Przy szmaragdzie będzie dycha czy coś więcej? Mam nadzieję, że coś więcej. Nie, dyszka. Ale też cieszy. Kontrolne B. To teraz morze pieniędzy z numerem 11. Tutaj wygrywa 29, 15, 57, 48 i 19. No i teraz znaleźć tutaj moje liczby. O, są 46, 13, 11, 16, blisko, 18, też blisko, 36, 31, 33, 35, 24, 27, 54, 39, 49, no obok również, 37, 28, 25, 21, 23 i ostatnia 42. Tutaj wychodzi na to, że jest pusto, ZT. To teraz lecą dolary z numerem również 11, ale mi się wylosowało. 53, 28, 34, 45 i 54. Ja mam 12, 22, oj, 38, 23, 53 wygrana, 42, 35, oj, 48, 32, 58, 59, 52, 24, 41, 18, 16, 56, 15, 14 i 39. Pod 53 dwie dyszki. Pięknie, cudownie, kontrolna F, F, F. I teraz wielka kasa z numerem 10.
55, 49, 59, 41 i 53. Same wysokie. Ja mam 43, 46, 16, 56, 22, 18, 14, 23, 39, 21, 57, 11, 42, blisko 47, 48, 51, 29, 45, 13 i 17. Tutaj już jest pusto. F, R, ale dzisiaj na wydane 55 zł. Ja mam 20, 30, 45. Tylko dyszka na minusie, także jest naprawdę dobrze. Ja się cieszę, jeśli Wam się podobało, zachęcam do zostawienia łapki w górze pod filmem i oczywiście zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia. Pa!